Karol Nawrocki robi porządek z sędziami i ogrywa Żurka na oczach całej Polski.
Odmawiam nominacji czterdziestu sześciu sędziów. Jest to już nie tylko słowny sygnał, drodzy Państwo, ale konkretna decyzja, aby nie dać nominacji. Nie będę także dawał awansów tym sędziom, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej, tym sędziom, którzy słuchają złych podszeptów ministra sprawiedliwości pana Waldemara Żurka. Przez najbliższe pięć lat sędziowie, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej Polskiej, nie mogą liczyć ani na awans, jeśli będzie zależał od prezydenta, ani na nominację sędziowską. To były słowa. Minęły trzy miesiące od moich słów i od przestrzeganiem sędziów Rzeczpospolitej, żeby nie ulegali tym wariactwom, które wyprawia pan minister Sprawiedliwości. Dzisiaj już to nie są tylko słowa, tylko konkretne decyzje, a więc odsyłamy nominacje sędziowskie. Brak zgody przez najbliższe pięć lat. Żaden sędzia, który kwestionuje konstytucyjne uprawnienia prezydenta, polską konstytucję i polski system prawny, nie może, drodzy Państwo, liczyć na nominację.